Dobra, mamy trzy, prze-, trzy wygrane, jedną przegraną. Szukamy nowego. <clears throat> Czarnymi. Good luck. Bishopa tutaj. No chcę na pewno tego skoczka i roszadę. Czyli ten, ten ruch mnie przed tym zabezpiecza. Jakkolwiek. Bo to w sumie też jest atak na tego piona, którego już... Dobra. Trochę dziwna obrona. No i teraz jakąś przestrzeń trzeba zagrabić. Kosztem piona, ale będę mieć, no jeśli wybiję, wiadomo, to będzie minus jeden pion, ale, ale będzie tempo. Dobra. Już tu gdzieś będę patrzeć tym hetmanem i wspierać. Może spróbuję nawet podwiązać tego skoka i go wybić. Wieża na D by się przydała na pewno, żeby już sobie zerkała na hetmana. Przysłona. Czy on coś daje? A raczej nic. Chyba strata tempa. Moje oko? Chyba że czegoś nie widzę. Okej, teraz wybicie. No i może słusznie. Właśnie. Tu wisi na pewno pion. Tu wisi skok. A każde odejście skoka, no to to chyba biorę, biorę tu. Skok by musiał też gdzieś zwijać stąd, więc mogę wziąć to.
A jeszcze teraz widzę jedną rzecz, że ta wieża może tego hetmana tutaj. A nawet kosztem tego piona. Zobaczmy, gdzie pójdzie hetman. No, hetman może pójść tu tylko. Okej, przesłonienie takie. No dobra. Mm. No, co to fajne będzie. Dobra, bicie. Jeśli pionek tu, to ja tu, ale wątpię. Raczej wybicie tu. Bo bez sensu. Ja mam siłę. Mocne uderzenie tu. I chyba tak zrobię. Wybicie tu. On tu, cofka. Dziwne. Kurde, nie chciałem, żeby tam był hetman. Więc muszę go... Chcę wykurzyć tego hetmana stąd. Może mogę skoka przed tym wszystkim. Dobra, zagrał coś takiego. Yy, to chyba teraz mogę zagrać, tak. Bicie. Bicie. Chyba teraz tak. No bo skoro hetman wyszedł tu, no to nie ma obrony wieży. A ja sobie go zszachuję. I... Dobra. Co mogę zrobić? Szach. Prosta rzecz.
Hmm. Niekonwencjonalnie. Ha! Hetman, podstawka. O, jeszcze taka. Yy. Jak to wykorzystać? Bicie, bicie. Dobra. Goniec więcej. Co prawda mi może tu wjeżdżać. Ale czy ja dbam o te pionki w tej sytuacji? Raczej nie. Raz. On tu. Mm. Mogę. Chyba mogę bić. Mm. Prawdopodobnie tu. Dobra, mam dostęp do szachowania. Powinno być dobrze. Szach. Jeśli tu, no to... Nie może tu. Co ja gadam? Dobra, widełki. No dobra, kolejny meczyk wygrany. Zagram jeszcze jeden i zobaczymy, jak to wyjdzie.